Odbieramy inwestycję, która została wykonana w dwa tysiące dwudziestym roku, która dotyczyła przebudowy ulicy Podrzecznej i Topolowej w Łomazach na odcinku kilometr trzysta. Wykonano przede wszystkim nową podbudowę na odcinku ulica Wiśnicka do ulicy Kościuszki oraz warstwę ścieralną i wyrównawczą od ulicy Wiśnickiej aż do drogi wojewódzkiej. Również zostały wybudowane nowe chodniki, wyremontowane stare, wykonano również parking przy stadionie, zjazdy na posesję. Wartość inwestycji to jest blisko dwa miliony sto tysięcy, z czego ponad osiemdziesiąt procent pochodzi ze środków zewnętrznych, milion trzysta z programu rozwoju obszarów wiejskich i blisko czterysta tysięcy z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Ta droga jest ważna dla mieszkańców, ponieważ łączy odległe miejsc-, odległe miejsca w Łomazach. Również przy tej drodze znajduje się kościół parafialny, stadion. Tą drogą również dzieci i autobusy szkolne dojeżdżają do zespołu placówek oświatowych w Łomazach. Inwestycja jest wykonywana na tym odcinku praktycznie po pięćdziesięciu, po blisko pięćdziesięciu latach, gdyż dokładnie czterdzieści osiem lat temu ta droga była budowana w czynie społecznym. Wówczas te prace inaczej wyglądały. Tutaj w tym roku wyłonionym przetargu firma P R D S A Biała Podlaska wykonała tą inwestycję przy skutecznym nadzorze Inwestcomu z, z Białej Podlaskiej. Także wierzę, że nowo wyremontowany odcinek tej drogi będzie cieszył mieszkańców przez najbliższe lata i przede wszystkim służył tej społeczności lokalnej.